To już dziesięć tysięcy subskrypcji, a właściwie dziesięć tysięcy sto. Już minęło, jak <laughs> nagrywamy.
E, tak, bardzo Wam dziękujemy. Z tej okazji postanowiliśmy nagrać filmik, w którym dowiecie się między innymi, jakie mamy plany,
Co było dla nas najtrudniejsze podczas nagrywania w historii naszego kanału?
co nam daje największą radość.
Jak się czujemy z tymi dziesięcioma tysiącami subskrypcji oraz dodamy kilka wstawek z naszych przeszłych filmików, historycznych filmików.
Hej, w tym odcinku pokażę Wam, jak wykonać samemu automasaż oczu.
Dla mnie to jest taka symboliczna bariera, którą przekroczyliśmy. E, oczywiście nie jest to jakiś nie wiadomo jaki przełom, ale daje to taki, mi taką satysfakcję, że dziesięć tysięcy, no to tak fajnie, bo jest to taki etap, gdzie, gdzie nasz kanał widać, że wzrasta.
Ja pamiętam, jak było sześćset i to mi się wydawało, że to jest tak bardzo, bardzo już dużo, sześćset subskrypcji. dziesięć tysięcy to mi się wydawało chyba wtedy nieosiągalne, ale teraz już jak mamy te dziesięć, to <laughs> już jest takie trochę bardziej normalne, a teraz sto tysięcy wydaje się takie nieosiągalne.
I wczoraj sobie przeglądałem i, i tak historię naszych filmików i w sumie prawie każdy z filmików ma po kilka tysięcy wyświetleń, także to jest takie niesamowite. To za, z, wcześniej pamiętam, że jak było kilkadziesiąt, to byłem e, taki zadowolony, że wow, pięćdziesiąt wyświetleń.
Wow. Ktoś ogląda. <laughs>
<laughs> Także fajnie.
Wszystko wzięliśmy do nagrywania.
Chyba wszystko.
A obrączki?
No nie wzięliśmy. Najwyżej powiemy, że nie nosimy.
Dla mnie najtrudniejsze były początki, samo oswojenie się przed kamerą. To powodowało na początku duży stres, że mamy siąść i coś nagrywać. Mieliśmy też bardzo duże oczekiwania, bo na przykład oglądaliśmy osoby, które są bardzo profesjonalne w tym youtuberowaniu, <laughs> a my dopiero zaczynaliśmy i no nie wychodziło tak dobrze, jak chcieliśmy. I też chcieliśmy zbyt idealnie czasem powiedzieć jakąś treść, którą czasami zapisywaliśmy i potem staraliśmy się to zapamiętać słowo w słowo, co no, nie wyglądało naturalnie i no, zrezygnowaliśmy z tego.
Dla mnie najtrudniejsze było i ciągle jest odnalezienie siebie w nagrywaniu filmików, czyli odnalezienie jakby swojego stylu tworzenia, nagrywania, a nie dopasowywania się właśnie do jakichś takich wyobrażeń, jak to powinno wyglądać, właśnie jak ktoś inny to robi, znany, i próbowanie naśladowa- naśladowanie kogoś, bo wtedy, no wtedy zazwyczaj to nie wychodzi i jest to bardzo męczące, więc staram się Wspólnie staram się odnaleźć nasz styl. Ale no nie jest to łatwe i już trwa, nie wiem, parę lat. <laughs>
<laughs> Witam Was w tym odcinku.
Powiedz, jak, jaka jesteś szczęśliwa.
Nie wiem, jestem trochę zniecierpliwiona, bo myślałam, że to będzie szybciej, że już będziemy nagrywać i trochę mnie, jak mnie aż tak niewygodnie mi się nie siedzi też.
Mi największą radość daje w sumie kilka rzeczy. Jedna to jest rozwój wraz z kanałem, z naszym blogiem. Właśnie to, co było najtrudniejsze, to też jest naj, największą zaletą, czyli właśnie rozwój, odnajdywanie swojego sposobu kreacji, ekspresji, wyrażania siebie. To, co lubię, to także to, że mogę się realizować w aspekcie technicznym, czyli tworzenie naszej strony, montowanie filmików oraz to, że ktoś, dla kogoś to, co tworzę, jest wartościowe. Więc to są takie trzy rzeczy chyba, które największą dają mi radość.
No to mi podobnie i też bardzo miło jest, jak czasami piszecie takie komentarze, czasem bardzo wzruszające, że medytujecie, jak bardzo to zmieniło Wasze życie, czy jak bardzo się zrelaksowaliście podczas danej medytacji, czy ćwiczenia, czy czasem nawet, że medytujecie razem ze swoimi dziećmi, <laughs> więc dostajemy czasem takie bardzo miłe komentarze. I to, że czasami ktoś uczy się od podstaw medytować razem z nami, na przykład robi pierwszą medytację razem z nami, to też jest takie, takie wow.
Mm, taki zaszczyt.
<laughs> Jakie są nasze plany?
Jakie są nasze plany?
<laughs>
No to jakie są nasze plany?
To będziemy kontynuować to, co tworzymy. Postaramy się wrzucać ten filmik raz w tygodniu. <laughs> Jak nie wyjdzie, to raz na dwa tygodnie. O medytacji, jakieś sesje oddechowe. No też
Może więcej trochę relaksacji, bo to też gdzieś tam się łączy z medytacją, a jeszcze mamy potencjał, bo dużo wątków do relaksacji, a myślę, że zainteresowanie też byłoby spore.
i może coś z biofeedbackiem.
Tak, z biofeedbackiem może się też coś więcej ruszy, bo w nowej przestrzeni, także jest szansa na e, nowe filmiki w tym temacie.
A ja się, ja się zbieram do prowadzenia jogi, bo też jest więcej przestrzeni i teraz się bardziej wkręciłam w yin jogę i jogę regeneracyjną, więc też pewnie będę chciała się podzielić swoimi odkryciami.
Także
No i zbieramy się powoli do live'a, do którego nie możemy się już zebrać już od bardzo długiego czasu.
do live'a, live'ów, storiesów yy, mieliśmy parę podejść, ale ciężko nam to idzie. Ale może nadejdzie ten dzień, moment, Że to wszystko ruszy.
I zrobimy tego live'a na YouTubie.
Także planujemy rozwijać naszego bloga, nasz kanał. Także dalej działamy wolniej lub szybciej, ale, ale kontynuuję.
Dziękujemy Wam bardzo, że jesteście razem z nami i możemy tworzyć dla Was treści.
I że będziecie z nami w naszej drodze do stu tysięcy.
Dajcie także znać, czego chcielibyście zobaczyć jeszcze więcej na naszym kanale.
I trzymajcie za nas kciuki, bo przyda nam się.
Polajkujcie, dajcie komentarz.
Do zobaczenia. Cześć. Włączam.